Jasiu, czy to prawda, że twój dziadek stracił język podczas wojny? Tak, to prawda, proszę pani. A jak to się stało? Nie wiem, dziadek nigdy nam o tym nie mówił.
Mama pyta Jasia.
Jasiu, jaka jest wasza pani od matematyki? Mamusiu, super, już drugi raz w tą zimę złamała nogę. Tato, a kosmici to przyjaciele czy wrogowie?
A dlaczego, Jasiu, pytasz?
Przyleciał taki wielki statek i zabrał babcię.
A, w takim razie to przyjaciele, Jasiu.
Mamusiu, dzisiaj jak jechaliśmy z tatą autobusem, to tata kazał mi ustąpić miejsce kobiecie. Brawo, Jasiu, super zrobiłeś. Mamo, ale ja siedziałem na taty kolanach.
Jasiu rozmawia z tatą. Tata mówi do Jasia. Widzisz, Jasiu, twój tatuś jest mądry, przystojny, a ty jesteś taki brzydki i głupi jak ten stół. Mówiąc to, zastukał w stół. Na to Jaś mówi.
Tato, ktoś puka.
Siedź, głupku, sam otworzę.
Jasiu, jakim zwierzątkiem chciałbyś być?
Wężem, proszę pani.
Wężem? A dlaczego?
To proste, bo leżę i idę.
Lekcja geografii. Pani pyta Jasia.
Jasiu, która rzeka jest dłuższa? Ren czy Mississippi? Mississippi, proszę pani. A o ile? O 6 liter.
Mama do Jasia.
Jasiu, wziąłeś prysznic? Mama, dlaczego jak coś zginie, to zawsze jest na mnie? Ciociu, rodzice to już chyba mnie nie kochają. A dlaczego tak sądzisz? Bo dają mi dziwne zabawki do kąpieli. Jasiu, spokojnie, do kąpieli bierze się różne rzeczy. Tak? Toster, suszarkę, przedłużacz?
Jaś dzwoni do dziadka.
Cześć dziadku, z tej strony Jaś. Chciałbym ci coś powiedzieć. Jak byłem u was w poprzednie wakacje, to poszedłem do piwnicy i nasrałem do słoika i odstawiłem na półkę z konfiturami.
Dziadek odwrócił się i walnął babkę w łeb i mówi. Mówiłem, że gówno, a ty scukrzyło się, scukrzyło. Jasiu, powiedz tata.
Tata!
Brawo, synku. A teraz powiedz mama.
Mama!
Super, synku. A teraz zapamiętaj tą twarz, bo to osoba, która kiedyś podpierdzieli ci hajs z komunii.